Cześć, siemanko. Witam Was w drugim odcinku z nowej serii z gier przeglądarkowych. W tym odcinku chciałem Wam pokazać taką niby dziwną, ale dosyć fajną gierkę. Już trochę w nią sobie pogrywałem. Nazywa się Lot w kosmos, taką rakietą. Można ją ulepszać za pieniądze i w ogóle. Zagramy sobie od początku, to pominmy i dajemy start. I steruje się na strzałki, żeby po prostu lecieć w bok. Na razie mam taką najzwyklejszą, taką najsłabszą rakietę. Ja już miałem taką najlepszą. Ona leci, ta leci dosyć powoli, więc na to nie patrzcie. Najlepszą rakietę, jaką miałem, no to ona miała chyba już wszystko. No jak widać, to ta jest bardzo słaba. Ja wam za chwilę pokażę lepszą. Dobra, tu już możemy chyba kupić. O kurde. To sobie ulepszymy i to. Jak widać, to dostaniemy kasę. I już mogę sobie to kupić. No powiedzmy, że wszystko ulepszymy na level trzeci. To też. Ok. O, jakieś nowe rzeczy dostaliśmy, ale tego na razie nie będziemy ruszać. No i okej, to już mamy. Więc dajemy start. Jak widać, nasza rakieta jest trochę lepsza. No, już trochę lepiej działa. Jak mówiłem, miałem to najlepszą. Już jest nowy rekord, no ale na to nie patrzcie, ten rekord jest dosyć słaby. Gdy wcześniej grałem, to ja już byłem około gdzieś tu, w kosmosie. Więc do księżyca dolatywałem, tylko wtedy już mi się właśnie to życie to skończyło. No, dopiero jesteśmy na drugim stopniu. Można tak samo samolot rzucić. Jak widać, to jest nadlicznik i to jest bardzo dziwne, bo lecimy chyba teraz 200 tysięcy na godzinę, to jest dziwne, bo nie wątpię. Jak coś, to chyba 100, to jest chyba licznik. A tamto to nie wiem, co to jest. No kurde, wolno się trochę lata tą rakietą. Ale mówiąc szczerze, gra graficznie może fajna nie jest, ale jeżeli faktycznie się tak w nią patrzy i tak się w nią zacznie grać. No i niestety spadliśmy. I chyba no się nie dało uratować. I teraz patrzcie, jak ulepszę wszystko na maksa. Patrzcie, się będzie teraz działo.
Okej, i weźmiemy sobie wszystko najlepsze. I patrzcie, jak nasza rakieta się teraz zmieniła. I patrzcie, co się będzie działo teraz. Jak ona nagle szybko wystartuje. Widzicie to teraz? I patrzcie, jak teraz się nią lata. Jaka szybka. I patrzcie, rekord to jest praktycznie pobity. Na te pioruny, jakbyście na przykład to grali, no to te pioruny tylko po prostu chyba spowalniają, bo życia mi to nigdy chyba nie zabierało. Już jest nowy rekord, pobity. I tą rakietą tak jak latałem, już jak drugi dzień latałem. Bo oczywiście o nie w grze chodzi. O, jak już widać, to idzie bardzo nam dobrze. To są dopalacze, jak to sobie oczywiście ulepszycie. Gram jak zwykle na stronce gry hacked, czyli gry z hakami. I właśnie jak zwykle na CDA, no bo uwielbiam grać, jeżeli chodzi o gry na haka. Mówcie, piszcie tak samo w komentarzach, jakie gry na przykład byście chcieli u mnie zobaczyć na kanale serii. To ja po prostu wybiorę tą najlepszą, która mi się najbardziej spodoba i ją po prostu wrzucę na odcinek, o kurde. O nie, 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 fikołka zrobiłem. Spadam. O, dobra, przeżyłem, przeżyłem. Fajne to tak samo jest, że jak się spada, to się od razu nie rozwala, tak jak na przykład w innych głupich grach, że jak spada się, to się w powietrzu rozwala, tylko tutaj po prostu się leci i da się jeszcze... O kurde, te statki dużo życia zabierają, balony też. Bo ja jeszcze myślałem, żeby nagrać grę taką AC Gangster. Po prostu nie umiem jej znaleźć na hakach, bo tak normalnie grałem. Normalnie jak się gra, to można powiedzieć, że fajnie się gra, ale niektóre auta jak się ma, niektóre są kijowe. Ja ostatnio znalazłem takie AC Gangster z hakami, że tam były jakieś Ferrari i różne inne auta i to było bardzo podobne do gry GTA. Bo tak szczerze mówiąc, AC Gangster to jest chyba bardziej gra taka GTA 1, GTA 2, coś takiego. Jak widzicie, już powoli dolatujemy do kosmosu. No, jesteśmy bardziej w takiej przestrzeni kosmicznej, znaczy, jak to można tak nazwać. No, już chyba następny będzie się zaczynało od kosmosu, takie małe gwiazdy. O, tu już właśnie jest kosmos. Już jest czarne. Patrzcie, ile w ogóle mam życia. To będzie mój chyba... Nie, mój rekord to połowa do tego, do księżyca. Prawie jak w księżycu byłem. O kurde, o kurde, o kurde, statki dużo życia zabierają. Pamiętajcie o tym, jak będziecie w to grali. Satelita bierze jeszcze więcej. O nie. I mi się wydaje, że chyba za chwilę zakończymy. Gra, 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 gra! Satelita, nie!
Przez chwilę miałem lagi. Nie, chyba już nie, jednak nie dolecimy. Znaczy życie nam dodaje co chwilę. Ale teraz mam akurat taką fajną drogę, że tutaj nic nie ma. Nie, już nawet tego nie biorę, bo to jedzie wtedy za szybko. Tym bardziej, że ja tu mam ulepszony największy poziom. O, nowy rekord, nowy rekord mam. Jak wcześniej grałem, to byłem praktycznie przy księżycu. I chcę po prostu aż do księżyca dolecieć, do samej góry. I ciekawe, co się wtedy stanie. Mam nadzieję, że mi się to uda za pierwszym razem. Jak mi się to uda, to chciałem wiem, na czym polega ta gra. Do początkujących może to jest trochę cięższe. I mi się wydaje, że można chyba tutaj na księżycu nawet wylądować. Speed 1. Nie wiem, co w ogóle to. Ominięte, ominięte, satelita, ostrożnie, jest, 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 jest. Wygraliśmy! Super! Dzień trzeci, dolecieliśmy do kosmosu. Jak widzieliście, przeszłem. Więc to był w sumie taki odcinek, powiedzmy taki w miarę. Więc subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. No i piszcie, żebyście chcieli w następnym odcinku, albo nie wiem, jeszcze w następnym, więc do widzenia, cześć, pa.